Dlaczego warto wybrać deskę tarasową W P C Wild Wood? Wytrzymałość temperaturowa tej deski jest od minus czterdziestu do plus sześćdziesięciu stopni Celsjusza, czyli idealna na warunki pogodowe w Polsce. Jest też bardziej wytrzymała na nacisk, co powoduje, że legary możemy rozłożyć co czterdzieści centymetrów, a nie co dwadzieścia. Nasza deska ma dwadzieścia pięć lat gwarancji. Systemy mocujące deskę tarasową są wykonane ze stali nierdzewnej. Deska jest z dwóch stron ryflowana, gdzie mogą sobie Państwo wybrać, z której strony i jaki wzór deski mają, ma być zachowany na Waszym tarasie. Deska jest ekologiczna, w dziewięćdziesięciu procentach powstaje z elementów pochodzących z recyklingu i sama jest poddawana w stu procentach recyklingowi. E, taras montuje się bardzo szybko, metr kwadratowy tarasu między piętnaście a dwadzieścia minut. Mamy sześć, e, kolorów tarasu, między innymi maple, czyli biały, smoky szary, brownie brązowy i, e, candy jasnobrązowy. Mm, taras nie wymaga pielęgnacji. Deska tarasowa składa się w sześćdziesięciu procentach z bambusa, w trzydziestu procentach z materiałów H D P, czyli wysokiej gęstości polietylen, i w dziesięciu procentach są to materiały uszlachetniające, czyli substancje odpowiedzialne za barwę.